Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Worms Armageddon. Tutaj zobaczycie listę najnowszych subskrybentów. Dzięki, że tu jesteście, klikacie, komentujecie, oglądacie, no i po prostu tu jesteście. Zapraszam was do kolejnego odcinka. Ok, startujemy misję, zobaczymy jak to teraz... Ee, Uzi, dobra, ee, nie będę ukrywał, robię to drugi raz.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie dzięki! Wielkie, wielkie dzięki! Wielkie, wielkie dzięki!
Dawno nie grałem w Ninja Rope.
Wielkie dzięki!
Aha, dobra.
Wielkie dzięki!
Mm, dobra, ee, Banana Bomb. A, nie dało się drugi raz. Mogłem to troszkę lepiej zrobić, ale dobra, jeszcze mam Holy Grenade. A, nie da się w ogóle myszką majtać na lewo i prawo. Dobra, zostawiamy to tak, jak jest tutaj. Czy ja mam dotrzeć tylko do tej paczki i nic innego? No nie, no pobawmy się troszkę. Pobawimy się troszkę. No dlaczego nie?
Gincie! Ui! Już po tobie!
czterdzieści cztery, dobra. E, mało tych broniek. Tam jeszcze jest jedna jakaś, widzę.
Ognia!
Okej, dobra, powiedzmy, że to tak miało być.
Pudło!
Mm, pudło, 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 budło, e, budło, pudło. E, bierzemy F osiem. Lecę po tą paczkę, bo ona mnie tak zaciekawiła troszkę.
Wielkie dzięki!
Pneumatic drill. Nie wiem, czy ja mam po prostu zabrać to? Tą paczkę mam tylko zabrać? Czy mam ich... Dobra, zrobimy inaczej. Mm. Dobra, o to chodziło. Nie wiem, czy ja mam zabrać tą paczkę, czy nie, ale to najpierw to ja ich sobie porozwalam. Dlatego pozwolicie, że ja się troszkę z nimi zabawię. Ninja Rope mam jeszcze dwa. Jest się, jest się czym tutaj, że tak powiem, rządzić. Mm, a mam czym... Nie, nie mam czym zlecieć. Dobra, to ja wezmę jeszcze tutaj tak.
Wielkie dzięki!
Wielkie dzięki!
Ninja Rope. O, dobra, okej, ale przyda się. <laughs> Mhm.
Uciekać!
Kiepsko, kiepsko stanąłem, ale dobra, okej. No, bywało lepiej, okej.
Niech no cię złapie!
Kiepsko mi się, kiepsko mi się uciekło, ale mam tyle życia, że jak oni we, we mnie tam tym, tą, ba, tą bazooką przydzwonią, to tam jeszcze na pewno przeżyję.
Do zobaczenia. Żegnajcie!
Tak więc z tym na pewno nie będzie jakiegoś większego problemu. Najgorsze jest to, że mam ograniczoną liczbę.
Tchórz! Rozkaz!
O! Hihi. Broni mam ograniczoną liczbę.
Wielkie dzięki!
Bazooka, o właśnie. Będę miał mało, żeby uciec. Pneumatic drill mam. Eee...
O! Kryć się!
Dobra, chciałem się, chciałem się tego pozbyć, bo on mi tutaj najbardziej będzie bruździł.
Niech no cię złapie! Do zobaczenia.
Okej, on mi tutaj będzie najbardziej bruździł, dlatego chciałem się go pozbyć. Teraz się pozbędę tego snipera. Dobra, on ma fajne, fajne, fajne brońki ma. Nie wiem, czy ja się w ogóle dobrze tutaj podejmuję tej e, całej maskarady odnośnie rozwalania tego badziewia całego.
Pudło! Rozkaz!
Ale dopóki mi tutaj nikt nic nie mówi, to dlaczego by nie?
Gincie!
Dobra.
Pomocy!
Dobra, jeszcze, jeszcze upadł. Ale nie, nie, dobrze.
Pożałujesz.
pięćdziesiąt to nie. O, nie mam już bazu-, nie, bazookę mam tylko.
Tchórz! Rozkaz!
Ile jeszcze mam? To jest moja ostatnia ninja rope'ka. Może tu będą ze trzy.
Wielkie dzięki!
Holy grenade. Holy shit. Eee... Ja sobie pozwolę zrobić coś takiego. Jak on mnie teraz tam szturchnie i spadnę na dół, to będzie problem, bo nie będę miał czym wyjść.
Do zobaczenia.
Blowtorchem, ale to aż na dwa razy to wątpię, żeby to było. O, water level będzie się podnosił. No i wiedziałem, że to ten teraz będzie.
Gincie!
O, ale fart.
Pudło!
Rozkaz!
Dobra, zabawimy się. Ale zresztą mam nieskończoną yy, cyfrę yy, do szczelenia Uzi, tak więc luzik. Tutaj sobie stanę.
Niech no cię złapie!
Mogłem sobie zostawić jednego Ninja Rope'a.
Tchórz! Rozkaz!
Dobra. Tam Holy Grenade'a wolałbym nie używać.
Pożałujesz. Do zobaczenia.
Hmm. Yy, na niego bazookę. Tutaj zeskoczę.
Tchórz!
Mam pewien plan.
Rozkaz!
Wykonam go sam. Bazookę.
Gincie!
Bazuki, bazuki. Dobry.
Pożałujesz.
No i wszystko. Został tylko jeden, ten artillery.
Żegnajcie.
Artillery został sam jeden. E, jakby go tam potraktować i z czego?
Tchórz! Rozkaz!
Żeby zejść bezpiecznie, tak pneumatic drill. Tutaj sobie bezpiecznie zejdę. Oj, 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 nie wiem. Zaraz on tam coś było mówione o high level. Dobra, to zrobimy tak.
Ups!
Nie.
Tchórz!
Dobra, zrobimy inaczej.
Rozkaz!
Idę po to. Po prostu po to idę. O, i sobie tutaj stanę na wszelki wypadek, jakby ten level faktycznie miałby się zaraz podnieść jakoś mocno drastycznie.
Tchórz! Rozkaz!
Dobra, i lecimy. F siedem, blow touch, ok. Mm, lecimy tak i tak, dobra. I mam nadzieję, że to pyknie na raz.
Wielkie dzięki!
Indian Nuclear Test.
Ups!
Tu jest. Trzeba było uciekać.
Tchórz!
O kurdełe, mocno to zapierdziela. Eee, dobra, dobra, dobra. Inaczej, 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 inaczej. W ogóle to inaczej trzeba było rozegrać. Aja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 j. Kich, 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 kacho, kachotto. No. It's. Don't do this. Dobra. Uciekamy.
Tutaj sobie stanę. Może akurat nic mi się nie stanie. Dobra, będę mógł jeszcze tutaj użyć Uzi, tu użyję Uzi, okej. Dobra, poszły na grabki. Nawet jakbym tu został, to mi się wydaje, że chyba dałbym radę stąd jakoś się ewakuować.
Wielkie dzięki!
O.
Pudło!
Będę strzelał z tego pułapu, który tutaj mam.
Tchórz!
Żeby wyjść tylko jeszcze wyżej. Obyśmy tylko nie plopli razem i będzie git.
Rozkaz!
Dobra.
Pudło!
O, teraz będzie jeszcze raz i jeszcze raz. Chyba nie plopniemy razem. Chociaż. Palcie licho.
Tchórz!
O! Wiem, że jakbym tam został, to może bym wygrał. Ale idę jak najwyżej. <laughs> Evacuation, dobra. To już chyba po nim. Adio. Co, wygrałem? Właśnie o to chodziło? Srebro. Rumble in the Farmyard. Okej, na tą misję zaproszę was już do kolejnego odcinka, a teraz mi nic innego nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć.